Cześć, z tej strony Tordin i dzisiaj chciałbym zaprosić Was na herbatę. Nie jest to co prawda herbata sensu stricte, bo mówimy tutaj o rooibosie, który mylnie bywa nazywany czerwoną herbatą, ale o tym porozmawiamy później. Chciałbym Wam również pokazać kilka różnych przysmaków, które często znajdują się na południowoafrykańskich stołach podczas takich właśnie herbacianych spotkań. Zapraszam. Zacznijmy od bohatera naszego dzisiejszego spotkania, czyli od rooibosa, czyli tak zwanej e, czerwonej herbaty, bądź e, bardziej prawidłowo herbaty, bądź raczej herbatki z czerwonego krzewu, gdyż e, sam e, aspalat prosty, jak ta roślina się nazywa, nie ma nic wspólnego z krzewami herbacianymi. E, jest to e, napar z suszu rośliny, która rośnie w zachodniej części R P A, około trzystu kilometrów na północ od Kapsztadu, w górach Cederberg. I napój ten jest znany od ponad stu lat. Od ponad stu lat jest uprawiany i stał się bardzo popularny w krajach anglosaskich, ale z tego co wiem, jest również bez problemu dostępny w Polsce. I bardzo bym chciał Was zachęcić do e, spróbowania rooibosa, gdyż rooibos nie zawiera kofeiny oraz posiada bardzo mało tanin, a także posiada mnóstwo antyutleniaczy, co sprawia, że ten napar jest całkiem zdrowy, jeżeli chodzi o, o tego typu, o tego typu napoje. Do tego warto zaznaczyć, że rooibos jest również źródłem witaminy C, wielu ważnych mikroelementów, posiada właściwości kardioprotekcyjne. Rooibos sprzedawany jest w postaci saszetek, które można dostać w takich pudełkach. To jest akurat jedno z najmniejszych, dwadzieścia saszetek. Można go dostać w pudełkach po, po osiemdziesiąt, chyba nawet po dwieście. Saszetki normalne, tak jak zwykła herbata. Wrzucacie, zalewacie wrzątkiem parę minut, żeby się zaparzył i jest gotowy. I na koniec jeszcze mała ciekawostka. Rooibos jest pierwszym afrykańskim produktem, który trafił na europejską listę produktów o chronionym miejscu pochodzenia. Jest to pierwszy produkt z Afryki, czterdziesty produkt spoza Unii Europejskiej, który załapał się na tą listę. Na tej liście znajdują się między innymi takie produkty jak szampan, feta, więc jest to, jakby nie patrzeć, spore wyróżnienie.
To, co mam teraz w ręku, to suchary, ale nie takie zwykłe suchary, tylko coś, co nazywa się rusks i jest chyba jedną z najpopularniejszych przekąsek, jeżeli chodzi o dodatki do picia herbaty i kawy w południowej Afryce, zwłaszcza te marki Ouma. Ale zanim pokażę Wam, jak to wygląda, jak to się je, to mała lekcja historii. Otóż sama idea takich sucharków, które tutaj w południowej Afryce jest obecna od późnych lat dziewięćdziesiątych siedemnastego wieku. I to była taka podstawowa metoda przechowywania i zachowywania na dłuższy okres czasu chleba. Było to uskuteczniane przez Afrykanerów podczas Wielkiego Treku, podczas wojen burskich. I w, tym, w, w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym pewien pastor w małej wiosce, małym miasteczku bardziej niż wiosce, w prowincji przylądkowej wschodniej, sfinansował w pewnym stopniu rozwój lokalnej przedsiębiorczości, dając gospodyniom domowym małe kieszonkowe na rozwój biznesu. I te konkretne raski, te, te konkretne ruski, które trzymam właśnie w ręku, marki Ouma, powstały właśnie dzięki temu wsparciu finansowemu udzielonemu przez pastora, a następnie podbiły całą południową Afrykę. Różnią się od zwykłych sucharów w tym, że są sucharami na słodko. Podstawowa receptura zawierała w sobie maślankę, dodatkowo przez lata powstało mnóstwo różnych wariantów smakowych, które możecie zobaczyć na zdjęciu teraz, w tym momencie, które się wyświetla. I jest to produkt, który jest praktycznie zawsze wykupywany w sklepach. Wszyscy kochają raski i to jest taka południowoafrykański, to jest taki południowoafrykański must have, jeżeli chodzi o picie herbaty. Jak to wygląda, już Wam pokazuję. Jak widzicie, w przeciwieństwie do znanych szeroko w Polsce sucharków, te południowoafrykańskie są w formie takich bryłek, niejednorodnych bryłek ciasta. Są dość twarde i jeśli wierzyć legendom, niektórzy nawet używają ich jako gryzaków dla małych dzieci, bo świetnie się do tego nadają, po prostu miękną z czasem, ale w ramach spożywania ich do, podczas spotkań, czy to przy kawie, czy to przy, przy herbacie, przed spożyciem takiego raska macza się przez chwilę w napoju, a następnie taki namoczony W ramach ciekawostki mogę Wam powiedzieć, że na samym początku, jeszcze w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, przez bardzo krótki okres czasu te sucharki były określane mianem Outspan Rusks, ale bardzo szybko ktoś w ówczesnym dziale marketingu, o ile można w ogóle mówić o działach marketingu w latach trzydziestych, złapał się na tym, że to, to nie jest najlepsza nazwa i nazwa, którą widzicie teraz na opakowaniu, czyli Ouma, to jest w języku Afrikaans określenie oznaczające babcie. Czyli jak widzicie, no, jest o wiele bardziej przyjazne z punktu widzenia konsumenta. Kolejnym takim ciekawym produktem, który mam tutaj dla Was, a który jest znany wszystkim widzom, którzy oglądają mnie przebywając w Wielkiej Brytanii, są scones, czyli e, takie małe, urocze bułeczki z ciasta sodowego, czyli tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie masło, mleko, mąka oraz proszek do pieczenia. A są one dosyć, że tak ujmę, niesłodkie i tutaj na terenie R P A są pozostałością kolonializmu brytyjskiego, bryty-, brytyjskiego imperializmu, gdyż ciastka te, o ile można tak powiedzieć, ciastka, bułeczki, mm, pochodzą ze Szkocji. Tak więc to jest właśnie taka pozostałość po kolonizacji brytyjskiej i tutaj w Durbanie, z racji tego, że Durban ma dużo takich właśnie konotacji z brytyjskim imperium w swojej historii, są ciągle dość popularne. Spożywa się je z dodatkiem masła, marmolady, dżemu, bitej śmietany i stanowią taki właśnie przyjemny dodatek do, podczas spotkań przy kawie, herbacie. Więc tutaj już mam przygotowane skąsy, posmarowane masłem. Jak możecie zobaczyć, ciasto jest takiej raczej zbitej konsystencji i na sucho nie są zbyt apetyczne, jeśli mam być szczery. Natomiast jeżeli chodzi o sam smak, to te skąsy, które są dostępne tutaj w Durbanie, są lekko słodkawe, więc miłe to dla tych, którzy nie, nie przepadają za bardzo za słodyczami. I Są bardzo też zapychające. Także stanowią świetną, świetną przekąskę do takiego właśnie herbacianego spotkania, gdzie można sobie taką bułeczkę później ciepłą herbatą spłukać. Częstym dodatkiem do tego rodzaju sodowych wypieków są rodzynki bądź inne suszone owoce dodawane do ciasta przed pieczeniem. Ja z racji tego, że jestem wielkim niefanem rodzynek, zawsze wybieram wersję bez żadnych dodatków. No i na sam koniec o, oczywiście popularnym dodatkiem, który kładzie się na stół do kawy, herbaty, są ciastka. Ciastka oczywiście wiadomo, herbatniki różnego rodzaju są popularne także w Polsce, ale tutaj w rękach trzymam coś, co w Polsce nie jest zbyt rozpowszechnione, a mianowicie ciastka imbirowe. I nie chodzi o to, że mają jakikolwiek krem imbirowy, nie są przekładane w żaden sposób, po prostu są wypiekane z dodatkiem imbiru. Te ciastka, które trzymam tutaj, Ginger Nuts, produkowane są przez Bakers i jest to chyba jedna z naj, najstarszych, o ile nie najstarsza firma, która zajmuje się produkcją słodyczy w R P A i która została stworzona sto siedemdziesiąt lat temu. I ciastka te są bardzo ciekawe z punktu widzenia kogoś, kto nigdy nie miał możliwości spróbowania słodyczy z dodatkiem imbiru. Jak widzicie, ciastka te imbirowe mają formę takich zwykłych, nie wyglądających w żaden bardzo zachęcający sposób krążków. Ich bardzo charakterystyczną cechą jest to, że zaraz po wyjęciu z opakowania są bardzo chrupiące. Ciastka te są bardzo chrupiące, jednak bardzo szybko tracą tą właściwość, gdy leżą na talerzyku, gdyż pochłaniają wilgoć z powietrza, przez to stają się takie troszeczkę miękkie, troszeczkę takie nijakie. Mimo to nadal są całkiem fajne w smaku. Mają taki dodatkowy, jakby to ująć, charakter. Dzięki zastosowaniu imbiru są takie troszeczkę jakby ostre, nawet można by powiedzieć. Tak więc jeżeli ktoś lubi ostre przyprawy, to takie ciastka na pewno bardzo przypadną mu do gustu. Także mam nadzieję, że udało mi się Was dzisiaj zachęcić do spróbowania pierwszego afrykańskiego produktu chronionego przez Unię Europejską. Trzymajcie się, do następnego, cześć!